Nie wiem, czy ty grałaś już w tę gierkę, czy próbowałaś, patrzyłaś coś.
Nie grałam.
No,
Znaczy patrzałam, ale powiem ci, że zazwyczaj był jakiś błąd, że żadnej mapy nie dało się włączyć. Był tylko ten jakby tutorial na początkowy.
kurde. Dobra, damy radę. Ale to jest jakiś typek, tu jest ogólnie jakieś zwłoki są i nie wiem, muszę zobaczyć, czy jeżeli weźmiemy na mapę, to czy możemy wejść w dwie osoby, ale mam taką nadzieję, że... Nieważne. A to najpierw tak czy siak samouczek trzeba zrobić. Ale dobra, nauczymy się. Ja wiem, że można... Kurde, wpadłam gdzieś za mapę. Musisz uderzyć tego typa tym nożem.
Dobrze, zaprezentuję wszystkim.
Zaprezentuj.
I poleciał.
Nie wiem, gdzie mam go wrzucić.
Bariera jest. Chyba do szafy najlepiej.
O Jezu, nie wiem, czy on się zmieści.
Jest za ciężki.
O kurde, on się nie zmieści tu. No wchodź tu! O, do...
Teraz? Dobra, <laughs> mamy.
<laughs> Super. A dobra, przyjaciel przyjechał. Czekaj, bo ja nie wiem, ja mogę do niego zagadać, czy co? Wyrzuć przyjaciela.
Ale on szuka zwłok, ale na ten nóż, który tutaj leży, w ogóle nie zwraca uwagi, nie?
Weź go schowaj, schowaj go tam, weź go wyrzuć tam, no to... Dobra, kończcie już ten samouczek, ja już umiem to grać. Tutaj się da zmienić, a my sobie grałyśmy... <sighs> Nieważne, nie, ja już nieznajomi. Ile dajemy nieznajomych? Dwóch? Dwóch. Albo...
No, może być dwóch.
Dobra, stworzymy. Najwyżej umrzemy i policja nas zgarnie.
Mamy tutaj nóż na półce.
Dobra.
Okej, tutaj mamy dwie szafy i chyba więcej tutaj miejsc nie ma do schowania.
Zawsze to ja słyszałam, że za telewizorem można właśnie chować.
O, okej.
Zaraz ci czekaj. Że schodzisz na dół, nie?
No.
I tutaj bierzesz szafę, tak stół i za ten stół kładziesz zwłoki, więc będziemy mogły to sprawdzić. Chcesz najpierw pierwsza iść czynić honory?
Możesz ty.
Mam iść pierwsza? Kurde, to się nie skończy dobrze.
<laughs> Czemu?
No bo zabiję. Cześć! Kto tam u was? Czemu stoicie pod moim domem? Halo? Ja zrobię tak, czekaj, wezmę ten i wrzucę w nich. Kurde, dobra. Bierz jedne zwłoki.
Biorę, biorę. Ale
I lecimy najpierw. Dobra, ja najpierw schowam jednego tu.
dobra, idę do szafy na górę.
Dobra. Kurde, on się nie mieści. No, on tutaj chodzi. Dobra, se chodź, szukaj. Ja ogólnie mam taki pomysł, żeby zrobić to, co ci mówiłam z tym stołem. Zobaczyć, jak to będzie wyglądało. O kurde, nic nie... No kurde. Chyba to tak było. Tak mi się wydaje.
No raczej nie powinien tego zauważyć, tym bardziej, że on nie patrzy jakoś za przedmioty, nie?
O nie, bo to widać.
Ej, bo on tu wyszedł z tej szafy trochę tak. O, dobra, już jest poprawiony.
Ej, bo on żyje chyba, bo on coś do mnie gada.
Jak gada do ciebie, co?
Powiedział coś tam, że nie można zabijać ludzi. Dobra, mam tutaj te dwa ciała włożone. O kurde. O nie! O nie! Zepsułam, czekaj!
Co się stało?
O, super, super. Nie, no jest git. Dawaj, zabijaj ich teraz swoim sposobem. Jak chcesz ich zabić?
Myślę, że możemy powtórzyć rzuty. O, patrz,
O, dwa razy! Oj, wypadł mi z zamrażarki. No kurde!
do tej lodówki, ziom. Nie mów do mnie teraz, wpadam twoje zwłoki do lodówki. Ty.
Nie!
Stół znowu spadł!
Dobra.
O kurde, nie!
Nie znalazł wszystko. Nie.
Upsi!
Co się tutaj stało?
Co?
No, on wziął szafę i ją przesunął.
No bo on przesuwa szafy.
To on nie dość, że przychodzi, uważa, że jesteśmy jakieś podejrzane, to jeszcze rozwala nam wszystko w tym domu.
I jeszcze ogólnie jest case taki, że on powiedział, że zabrania nam przynosić innych ludzi do domu. A co ja jestem?
O.
On jest jakiś toxic przyjaciel. Ej, no! Człowieku!
Został na zewnątrz.
Nie chcę tu wchodzić po prostu, wiesz? To też może dlatego.
Już czuję po prostu tą energię chyba.
A włączmy noc.
Dobra.
Ej, no bez jaj!
Ej, ja myślałam, że cokolwiek będzie widać.
Ale sraka. Dobra, jeszcze raz, jeszcze wychodzimy stąd.
No, wychodzimy stąd.
Jesus, ja myślałam, że to będzie tak, że wiesz, będzie na przykład gasić światło coś co jakiś czas.
No ja też myślałam, ale po prostu będzie noc za oknem, przez co będzie ciemniej w domu, nie?
A po co w ogóle twój przyjaciel ma do ciebie przyjść w nocy, kiedy jest tak ciemno? Szkoda, że to ułożenie mebli się nie zmienia, powinni to zmienić. Oj. Nie, przez przypadek zabiłam jednego! Dobra, czekaj, bierz ciało! Podeszłam do niego, bo chciałam nóż odłożyć obok. I zaraz zobaczę jakieś inne triki. Hide the body. A jak ja wpiszę hide the body, to zaraz mi policja na chatę przyjdzie. Ktoś zrobił lodówki i za lodówkami kładzie ciała. <laughs> Czekaj, ja ci zaraz pokażę. O kurde, no ta lodówka za mną. Pomocy! Lodówka za mną chodzi! Nie mogę jej puścić. No kurde, te szafy z dupy.
Nie! Ej, dobra, nie zauważył, ale odsunął nam szafę. Znaczy wrzucił ją nią bardziej.
O to śmieć. Słuchaj, my tutaj robimy takie małe przymeblowanie.
Patrz, jak on na to wchodzi.
No przestaniesz, człowieku, zostaw moją zamrażarkę. Dobra, gościu, idź, bo ja chcę już kolejnych ludzi zabić. Po prostu mój morderczy charakter. Jestem po prostu Kira. Paulina jest... Ty jesteś moim Shinigami.
Dobra, otwórz szybko zamrażarkę i tutaj wepchaj jednego. Dobra.
No, wkładaj.
Przyjaciel przyjechał. O dobra, no.
Szybko!
Super. No.
Zamykaj!
Zamek. Co jest?
Jezus Maria!
Idealnie, nie. Nie możemy go załatwić?
Właśnie też o tym myślałam, ale chyba nie. Kurde. No nie! Nie!
Tu ciało leży!
Jesus Chrysler, nie?
Boże, jak ty strasznie wyglądasz, jak jestem w twojej głowie.
Ty, kurde, strasznie wyglądasz, jak jesteś w mojej głowie. Ja jestem w twojej, nie, że w mojej, tylko w twojej. Jakaś piłka tu jest.
To jest pudełko?
Dobra, w krzakach można chować ludzi. Ogólnie teraz mamy siekierę. Wsadziłam jednego do krzaka. Kurde, człowieku.
Dobra, on jest trochę ślepy, może nie zauważy.
Dobra, noga mu wystaje.
To jest kwiatek tak naprawdę, nie noga.
Cześć, kolego! Dobra, nie widzi. On po prostu... Dobra. A po co ta piłka jest w ogóle? Ja spróbuję walnąć tych ludzi tych piłką. Zobaczymy, czy umrą. Bawcie się ze mną. Nie chcą.
No to jak nie chcą się bawić, to
No to się kierą w łeb i nara.
przetestujmy pudełko. Ale pudełko, nie no. Nie wiem, nie idzie schować.
To czekaj, jak pójdzie ten typ, to sprawdzimy jeszcze raz.
Pewnie trzeba jakoś dobrze ułożyć, nie?
<clears throat> Trzeba mieć wprawę, nie? W układaniu zwłok. 6 ciał schowanych.
Większość na większość w krzakach.
No powiedziałabyś, że tutaj ciało jest schowane.
Nie.
No.
O, teraz już tak.
To kwiatek wyrósł.
A, no tak, tak, żółty kwiat.
Dobra, weźmy jednego typa z tego krzaka do kontenera na śmieci. Kurde! Ugniotę ich.
Nie,
Nie mogę go ułożyć tu. A dobra, tak o leży, nie?
nie przepraszasz, nieznajomy.
Nie wiem, może myśli, że tak będzie uratowany. Grubo się myli.
Może.
Aha.
Jak to się niby stało? Przez tyle rund go nie znalazł, a nagle teraz go znalazł.
Ej, dobra, jeszcze raz. Zrestartuj.
Dobra.
I ja chcę na drzewo wejść, tylko zobaczyć.
Okej. Nie wiem, czy też schodków może na dach by się nie udało zrobić jakichś.
Właśnie patrz, czekaj, chcę zobaczyć tak, że tak. Tutaj tak, nie? I sobie postawisz na górę. No nie wiem, właśnie.
O, jestem na drzewie.
To może właśnie z tamtej strony się da? Bo te są strasznie wysokie drzewa, nie? Ewentualnie właśnie, czekaj, tak, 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 tak i na dach.
A, nie, masz barierę.
Jak ty tu weszłaś?
Nie wiem, zawsze możemy teraz spróbować.
Dobra, no to spróbujmy.
Co on robi?
Co on robi?
Co się stało?
A może on też ma swojego Shinigami? I on się zbagował na drzewie, nie? No co się dzieje?
Była.
Co?
She was a fairy.
No co on, jak on znalazł tego ciało?
Może kamień rzucił tym ciałem.
Mam dosyć, ej, no naprawdę.
Co to ma być?
O, ogień. Nie no, wszędzie widzę ogień i tego jelenia z 99 nocy, nie?
Znowu?
Nie wiem, ja się boję tej gry.
Ale patrz, mówiłaś o Shinigami i Death Note, a mamy pełno jabłek na drzewach. To jest znak.
Nie, nie.
Za dużo, za dużo.
Nie, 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 jakby nie. Tak naprawdę ten typ to nie jest żaden przyjaciel, tylko L, a ja jestem KIRA, on po prostu mnie stalkuje tak samo.
Tak.
On chce po prostu ze mną jakiś, wiesz, romans. Po prostu.
Tak. Wszystko jest jasne.
To jest uniwersum. Ale fajnie nam się grało, nie będę ukrywać. Fajnie, że udało nam się znaleźć ten patent na 10 ciał w jednej rundzie. Ja uważam, że nie poszło nam tak źle, ale ta gra potrzebuje moim zdaniem więcej ulepszaczy, więcej przedmiotów, żeby się chciało w to grać, no bo jak masz cały czas to samo i te meble się nie zmieniają położenia, to jest takie... Także była dzisiaj ze mną moja montażystka Paulina, która ma zajebisty outfit kurczaka z Labubu. A to jest prawdziwy? To jest secret?
Tak, tak, to jest secret, secret prawdziwy, prawdziwy. Nie kupiłam go wcale ostatnio na bazarze. Prawdziwy.
Także tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Więc to byłam ja i Paulina. No i widzimy się w kolejnym filmie w środę o 16 na moim kanale.
Możesz coś powiedzieć. <laughs>
<laughs> Nie.
Kocham labubu.
Ja nie kocham labubu.
Ale ty masz labubu przecież.
Ale to jest specjalnie, żeby ludzie, wiesz, reagowali. Wow, ty masz labubu. A tak naprawdę nie mam labubu.
Powiedz, że masz labubu, no wiesz.
Mam labubu, lubię labubu, kocham labubu, jest super. Nie chcę, żeby zjadło mi dzisiaj w nocy.